Halo, powiedz tak, to znowu my, ty Marcinos i gra Czarnobyl. Nie no, przepraszam. To nie to.
No.
Tak, to są testy kierowcy doskonałego. Sponsorem tego odcinka jest szkoła jazdy Jan Horyza oraz szkoła jazdy Formella Autodriver osiem tysięcy. To jest tak. A test robimy na komputerze od marki Xperator.
Nie pierdol.
Xperator, firma taką, jaką lubisz. Polecam. Piotr Franceski. Nie, dobra, powiedz tak, koniec żartów. Powiedz tak, bo powiedz tak, ty Marcino zdaje test na prawo jazdy. Tak, to jest bardzo ważna sprawa, powiedz.
No.
To ładnie robimy. Czy w tej sytuacji... No ty cholero, trochę wolniej.
Nie.
No cham siebie. Czy pojazd, który ma przeszkodzić? Sygnały widzisz? Jaśniej. No właśnie. Mm. No właśnie, powiedz. Co jest to? Autobus. Mm. Co myślisz tu? Tir powiedz. Skanie jakaś fajna. Mm. Mm.
Tak, to do zero jest.
Co? No i co ty powiesz?
Mhm.
Ile masz tych pytań? Z dwieście?
dwa tysiące trzysta.
A test kiedy robisz?
No potem.
A czemu nie ten? No właśnie. Tak!
Tak.
No właśnie, powiedz. Możesz, nie? Możesz. Powiedz tak. Sponsorem odcinka jest szkoła jazdy Jan Horyza. Jan Horyza zostanie kierowcą doskonałym. Tak? Oraz ucz się na Kirio Śnieżkiem Kappa.
Cholera.
To jest to?
Z przyczepą lekką. I chyba A.
Czekaj, muszę brzuch wąchnąć. Lepiej mi już, lepiej już, już lepiej. To nie wiem. Lekka?
O.
Dobrze?
No.
To jest tą wiatr, powiedz.
Jak boczny.
Jaśnie. Pociąg wieje? Bok powiedz. Wiatr boczny wieje, bok. No właśnie. Dobrze, elegancko.
Nie, nie masz prawa.
No właśnie tak, bo ci wpierdala się na drogę.
No, co pojeb. No co ty panie nie wiesz, to tylko sobie gazik i go przejechać już do dnia, nie?
Patrz tu, patrz, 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 patrz.
Co iść tu?
Ja, Czyrak jedzie, patrz. Patrz.
<laughs>
<laughs> No!
No! Nie śmiej z niego.
Czyrak jedzie, patrz.
I pan zginął? Umarł, czy nie?
Tak.
To dobrze.
Już to było prawdziwe, nie ustawione.
Wiadomo, że tak. Jazda, jeszcze raz. Nie idzie, nie cofnąć, idzie. A to się już nie można cofnąć.
Nie.
Ale gówno, to chujowe ci powiem, tak.
Jakby, jakby jechał i by, i by go potrącił, to by poleciał na wprost.
No właśnie. A ten kurde bokiem sobie przeleciał po ziemi.
Ale wtedy, ale wtedy, ale wtedy, ale wtedy byś go nie widział, więc zrobili tak. Ale to było ustawione przecież.
Wiadomo, niego przyjechać, specjalnie go przyjechać na testy.
No. To, to, to był kaskader powiedz.
Wiadomo, że to tak. Tak to był Stephen Hawking.
No, <laughs> no, Stephen Hawking.
No. Co? To był Stephen Hawking. No to co? Nazywa się Robert Hawkins. Pamiętasz wtedy, gdzie to było?
No.
Enemy? Enemy Front powiedz.
Stephen Hawking.
No, taki łuski przejazd swój inwalidzki go przejechali, tą kordową swoją. Czy to nie wiem, czy tam lancerem, chuj wie co to było.
Kordobą, nie pierdol, Lancer.
Jazda, swoją kordową go przejechali. <laughs> Kordoba!
A kiedy jeszcze spróbuję jakąś kordobę.
Spierdalaj, taki gówno będę jeździł.
Ale mnie spiłuje i na ząby pierdoli.
No to tak. Jest to? Telefon kierowcy Doskonałego obecnie.
Módl się. Módl się. A Panie Stworze, przyjmijmy zakończenie epidemii.
Czyli Filemonów.
Bo żyjesz i królujesz teraz.
Czyli Filemonów.
Teraz. Ah.
Lubię pisać Filemonów.
No myślę tak. Czy widoczny sygnał dźwięku zezwala na skręcenie prawa bez zatrzymania?
A wtedy kiedy przyjdzie gość?
Jutro będziesz przyjść do bazy na przykład? Nie, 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 nie.
Czy, czy widoczny zezwala na skręcenie w prawo bez zatrzymania? Nie. Musisz się zatrzymać. W tej sytuacji
Czy w tej sytuacji możesz podjąć próbę wyprzedzenia pieszego?
jeśli ma pić.
No.
No, no będzie stał z miarką i patrzał, tutaj masz oko.
No to, no, no się śmiejesz, no. Na był stop znak, trzeba się zatrzymać.
Na pewno, na pe patrz, na pewno by się zatrzymał, patrz, patrz jak zapierdala, patrz. Patrz, na pewno by się zatrzymał.
No to co?
Mhm.
Baza chyba, że ma co takie hamulce Brembo, nie? Takie dojebane, fuj.
To, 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 to pana Karplasa nie obowiązuje.
No, a co się śmiesz z niego?
<laughs> To bieżnik musi być na minusie.
A, a, a co my się myślisz?
Wtedy, wtedy dopiero powiem tak, no dobra, możemy na świecie.
No, to jest to. Bez, bez jak oponki za dwie stówki, nie? Cztery sztuki i jazda.
No. Tutaj drugie hamowanie.
No, wszystko będzie wyszorane i spokój, powiedz święty. To jest tu?
Dobry bieżnik jeszcze jest, mówię, a, a opona zaraz pęka od starości.
No, a co myślisz, powiedz? Tylko kormorany są dobre i jazda, nie?
No, no,
A potem masz powiedz Ostrowa innego, nie?
no.
Pompka, chodź będę po pompce.
O.
Aaaa!